Do U S A bez wiz. Wciąż czeka nas sporo ograniczeń. Lecąc do Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie już niedługo po raz pierwszy w historii nie będziemy potrzebowali wizy turystycznej. Czy to oznacza koniec utrudnień przy wylocie za Atlantyk? Niestety nie. Sporo różnych ograniczeń pozostanie. Obywatele krajów objętych programem ruchu bezwizowego nie muszą umawiać się na spotkanie z konsulem. Wystarczy rejestracja w elektronicznym systemie E S T A. Odpadnie również opłata sto sześćdziesiąt dolarów za przystąpienie do procedury wizowej. Kwota spadnie do zaledwie czternaście dolarów. Objęcie kraju programem ruchu bezwizowego nie jest jednorazowe i nieodwołalne. Wciąż obowiązuje reguła nieprzekraczania trzech procent odmów. Łamanie prawa przez obywateli może skutkować wyrzuceniem kraju z listy państw objętych programem. Gotowość do sfinalizowania procedury dopuszczenia Polaków do ruchu bezwizowego potwierdził w czasie swojej ostatniej wizyty w Polsce wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Mike Pence. Co więcej, prezydent Donald Trump zapewnił, iż zajmie to do dziewięćdziesięciu dni. Wcześniej ambasador U S A w Polsce Georgette Mosbacher wielokrotnie zapewniała, że jej kraj jest gotowy wpisać Polskę na listę krajów ruchu bezwizowego. Jednocześnie bardzo mocno podkreśla, że wiele zależy od nas samych. Musimy bowiem zejść poniżej trzech procent odrzuconych wniosków o wizy. Choć fiskalny rok rozliczeniowy w U S A jeszcze się nie zakończył i nie ma ostatecznych danych mówiących o tym, jaki procent odmów wizowych został osiągnięty, dziś wydaje się, że sprawa jest już przesądzona. Mimo że w dalszej kolejności aktywność w tym zakresie leży głównie po stronie Kongresu, to właściwie już możemy szykować walizki, mówi Onetowi doktor Bartnik z Instytutu Amerykanistyki i Studiów Polonijnych. Polecamy, Pence, Polska zbliża się do uzyskania statusu kraju bezwizowego. Większa swoboda i zastrzyk finansowy, ale Polacy nie do końca zdają sobie sprawę, jakim regułom będą się musieli podporządkować. Program ruchu bezwizowego nie gwarantuje bowiem niczym nieskrępowanych możliwości wyjazdowych. Wręcz przeciwnie, zawiera sporo różnych ograniczeń, tłumaczy doktor Bartnik. Jeśli przystąpimy do programu bezwizowego, przede wszystkim nie będzie trzeba już umawiać się na spotkanie z konsulem. Wystarczy rejestracja w elektronicznym systemie E S T A. To etap weryfikacji starającego się o wyjazd do U S A. Odpowiada się także na pytania podobne do tych, które znamy z formularzy wizowych. Brak konieczności przejścia kontroli w placówce dyplomatycznej nie oznacza jednak braku kontroli jako takiej. Ta zostaje zachowana i to w całym dwuetapowym wymiarze, tłumaczy specjalistka do spraw prawa imigracyjnego w U S A.
W przypadku wizy nieturystycznej, a na przykład pracowniczej, będzie trzeba spotkać się z konsulem i poddać się kontroli granicznej na lotnisku. Możliwy jest również taki scenariusz, w którym przechodzimy kontrolę w placówce, ale zostajemy zawróceni po kontroli przez urzędnika na granicy. Należy też pamiętać, że jakikolwiek pobyt po pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku w krajach uznawanych przez U S A za mające problem z terroryzmem, takich jak Irak, Iran, Syria, Sudan, Libia, Somalia i Jemen, będzie oznaczać odrzucenie wniosku i brak możliwości wyjechania do U S A, przestrzega naukowiec związana z Uniwersytetem Jagiellońskim. Na wejściu do programu bezwizowego na pewno skorzystamy pod kątem finansowym. Dotychczas za procedury wizowe należało uiścić opłatę sto sześćdziesiąt dolarów. Około sześćset czterdzieści złotych. W ramach programu bezwizowego spadnie ona do wysokości czternastu dolarów. cztery dolary opłaty podczas rejestracji w systemie E S T A i dodatkowe dziesięć, kiedy starający się otrzyma zgodę na wyjazd. Do tego dochodzi posiadanie biometrycznego paszportu oraz biletu, w tym powrotnego z określoną datą planowanego opuszczenia terytorium U S A, by można było wyjechać, mówi doktor Bartnik. To nie przywilej dany raz na zawsze. W założeniu program ruchu bezwizowego uprości procedury wyjazdowe, ułatwi ruch turystyczny i będzie stanowił impuls do rozwijania międzynarodowych kontaktów biznesowych. Oznacza to, że wspiera pobyty krótkotrwałe, czyli pobyt w U S A nie może przekroczyć dziewięćdziesięciu dni. Nie można go też przedłużać. Dla osób, które korzystają z programu, a chciałyby zmienić swój status imigracyjny w U S A, takiej możliwości nie przewidziano. Dla przykładu, wyjeżdżając na popularnej wizie B, turystyczno-biznesowej, obcokrajowiec mógł zwrócić się do urzędu imigracyjnego o zgodę na zmianę kategorii wizowej na przykład na F, która pozwala na podjęcie nauki w U S A. Jest to istotne, gdyż każda z kategorii wizowych jest sprofilowana co do celu pobytu i z tym związane są prawa, ale i obowiązki przewidziane dla jej posiadacza. W przypadku programu ruchu bezwizowego ustawodawca przewidział tylko dwie kategorie osób, które mogą wnioskować o zmianę pobytu na stały. Są to najbliżsi krewni obywateli amerykańskich oraz kobiety chronione mocą federalnej ustawy Violence Against Women, tłumaczy nasza rozmówczyni. Objęcie kraju programem ruchu bezwizowego nie jest jednorazowe i nieodwołalne. Cały czas bowiem zależy od reguły nieprzekraczania trzech procent odmów wizowych. Ponadto, Stany Zjednoczone mogą usunąć kraj z listy programu, kiedy uznają, że obywatele danego kraju w większym niż uprzednio stopniu naruszają reguły imigracyjne w U S A, na przykład w większym zakresie niż dotąd podejmują pracę bez zezwolenia albo zbyt często przekraczają daty dopuszczalnego pobytu na terytorium U S A. Nie są to martwe reguły. Przekonała się o tym na przykład Argentyna w dwa tysiące drugim roku czy Urugwaj w dwa tysiące trzecim roku.
Oba kraje zostały usunięte z listy uczestników programu ruchu bezwizowego. Ponadto, wszyscy ci, którzy przebywali w U S A nielegalnie, próbowali nielegalnie przekroczyć granice kraju oraz dokonywali różnych przestępstw, muszą liczyć się z odmową udzielenia zgody po złożeniu wniosku w systemie E S T A. Wynika z tego, że wszystkie możliwe powody wykluczeń znane z dotychczasowych procedur wizowych, w tym przypadku pozostają bez zmian i są również aktualne. Kanada zaprasza, ale niewielu korzysta. Kanada zniosła w marcu dwa tysiące ósmego roku wizy turystyczne dla Polaków, a także obywateli Węgier, Słowacji i Litwy. Lobiowała za tym liczna wówczas polska diaspora oraz polski rząd. Polska miała pomóc Kanadyjczykom w Afganistanie i to była karta przetargowa w rozmowach, tłumaczy w rozmowie z Onetem doktor Tomasz Soroka, kanadysta z Instytutu Amerykanistyki i Studiów Polonijnych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wizy kanadyjskie były również przedmiotem sporu z Komisją Europejską. K E ostrzegała Kanadę, że powinna znieść wizy dla wszystkich krajów unijnych. W przeciwnym razie na zasadzie wzajemności grożą jej odpowiednie kroki ze strony U E. Kanadyjczykom zależało również na dywersyfikacji handlu. Nie chcieli liczyć tylko na U S A, ale także na handel z U E. Zniesienie wiz nie miało wpływu na trendy imigracyjne. Z oficjalnego rządowego raportu wynika, że w latach od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące szesnastego roku do Kanady emigrowało z Polski od około osiemset osób do tysiąc dwieście, to niewiele w porównaniu z tych, że rocznie do kraju przenosi się około trzystu tysięcy osób. Czy zniesienie wiz w Kanadzie miało wpływ na wzrost liczby podróżnych z naszego kraju? Liczba turystów z Polski w ciągu ostatnich lat była i jest na tyle mała, że trudno zauważyć jakiekolwiek wzrostowe lub spadkowe trendy. Nie można też mówić o żadnych ekonomicznych korzyściach dla Kanady z tego tytułu.